Skarb. Ciemno się już robiło za oknem, a lucyna nie wracała. Julia chodziła od okna do okna, wpatrując się w czarny prostokąt podwórka, na którym od czasu do czasu pojawiała się jakaś postać. Ale córki nie było widać. Julia przytknęła czoło do chłodnej szyby. Drżącą dłonią wytarła zbierające się w oczach łzy. Ostatnio wszystko waliło się niczym domek z kart. Andrzej coraz częściej wymykał się po kolacji do biura, tłumacząc się zaległymi projektami i dodatkowymi zleceniami dyrektora. Znała te jego projekty w mini spódniczkach i otrzepoczących sztucznych rzęsach, ale nie umiała z nimi walczyć. Udawała więc, że wszystko jest w porządku, że nie martwią jej późne mężowskie powroty, zapach alkoholu i damskich perfum. Julia westchnęła ciężko. Jeszcze niedawno mogła liczyć na Lucynę, na jej dziewczęcy śmiech, opowieści o szkole, przyjaciółkach, stopniach, ale ostatnio i to się zupełnie zmieniło. Lucyna zaraz po powrocie ze szkoły zamykała się w swoim pokoju, włączała komputer i odpływała do swojego wirtualnego świata. Julia czuła, że coś jest nie tak, że córka nie chce już z nią przebywać, że ucieka od niej, odgradza się jak mąż. Chciała z nią porozmawiać, dociec, przyczyny, ale Lucyna każde jej pytanie, każdą próbę zbliżenia kończyła pogardliwym wzruszeniem ramion i zimnym jak lód spojrzeniem. Julia postanowiła jednak to jakoś wyjaśnić. Dlatego dziś poszła do szkoły. Liczyła, że rozmowa z wychowawczynią jej coś rozjaśni, pozwoli zrozumieć dziwne zachowanie córki. Dobrze, że pani przyszła. Pani Jaworska dziwnie ucieszyła się na jej widok. Już chciałam do pani zadzwonić. Stało się coś? Serce Julii momentalnie podniosło bolesny alarm. Myślę, że tak. Z Lucyną coś dziwnego się dzieje. Ma kłopoty z koncentracją, źle wygląda, no i bardzo opuściła się w nauce. Pani Jaworska otworzyła dziennik, przesunęła palcem wzdłuż rzędu cyfr. Widzi pani te jedynki? Uzbierało się ich trochę. Z polskiego? Chyba nie. Julia znała zamiłowanie córki do przedmiotów humanistycznych. Właśnie z polskiego też. To mnie najbardziej zaniepokoiło. Proszę porozmawiać z córką. Może ma jakieś problemy? Może coś jej dolega, albo się po prostu zakochała? Pani Jaworska uśmiechnęła się uprzejmie, ale ja z niej niczego wyciągnąć nie umiem. Jeśli nie poprawi tych ocen, nie przejdzie do następnej klasy. Julia wracała do domu zupełnie przygnębiona. Andrzej ją zawiódł, ale Lucyna była jej nadzieją, jej oczkiem w głowie. Ona nie mogła jej zawieść, nie mogła tak sobie zlekceważyć nauki. Przecież dotychczas stać ją było na dobre oceny, zawsze marzyła o studiach. Julia nie mogła znaleźć sobie miejsca, jej myśli plątały się jak nici ze sprutego swetra. Zupełnie nie wiedziała, co zrobić, by swoje stosunki z córką jakoś ocieplić. Może powita ją uśmiechem, może ją przytuli, pogłaszcze po włosach. Może usiądą sobie naprzeciw przy kuchennym stole i Julia zaparzy herbatę malinową, i będą pić sobie tę herbatę, na nowo sobie bliskie, odnajdując drogę do swoich oczu i serc, i Lucyna wtedy wszystko jej opowie, na nowo zaufa. Dzwonek u drzwi oderwał ją od tych jasnych myśli. Zerwała się z krzesła, pobiegła do przedpokoju. Kochanie? Zawołała, zgodnie z ułożonym wcześniej scenariuszem. Lucyna zmierzyła ją oschłym spojrzeniem. Uchyliła się przed wyciągniętą na powitanie ręką. Zwariowałaś? Na czułości ci się zebrało? Warknęła nie ukrywając złości. Lucyna! Julia jęknęła zbita z tropu. Co lucyna? Córka ominęła ją w przejściu. Coś ci nie pasuje? Zmieniłaś się. Nigdy nie byłaś taka dla mnie. No jaka? Zła, okrutna, wredna, tak? Obca, zupełnie jak nie moja córka. Julia poczuła nieprzyjemną gulę w gardle. Nie, chcę o tym mówić. Lucyna jakoś się zreflektowała. I daj mi wreszcie spokój. Nie mogę, byłam dziś w szkole, rozmawiałam z Jaworską. Szpiegujesz mnie, tak? Chcę ci pomóc, masz kłopoty. Możesz nie zdać do następnej klasy. Najpierw sobie pomóż. Lucyna podniosła głos. Ojciec cię zdradza, słyszysz? Spotyka się z innymi kobietami, a ty mu jeszcze obiad pod nos podajesz. Kapcie pod nogi stawiasz. Brzydzę się tobą. Julia skuliła się, jakby dostała w brzuch. Dlaczego? Wyjąkała oszołomiona. Widziałam go z tą jego lafiryndą. Siedzieli w kawiarni, trzymali się za ręce. Lucyna oddychała ciężko, pozbywając się nagle z serca zalegających słów. Ale ciebie to nie obchodzi. Ty wolisz płakać do poduszki, niż walczyć. Nie potrzebuję takiej matki. Julia nie wiedziała, jak na ten atak odpowiedzieć, ale Lucyna nie czekała na odpowiedź, tylko odwróciła się na pięcie i po prostu wyszła z domu. Julia poczuła, jak drętwieją jej nogi. Stała przy tym oknie z nadzieją, że za chwilę Lucyna wróci. Że pozwoli sobie wytłumaczyć, że zrozumie, dla kogo ona się poświęca, dla kogo tak cierpi. Ale mijały kwadranse, a drzwi się nie otwierały. Julia usiadła w fotelu, otoczyła głowę splecionymi dłońmi. Jak lucyna powiedziała? Że takiej matki nie potrzebuje. Że ona, Julia, nie walczy. Już kiedyś słyszała takie słowa, już ktoś kiedyś coś takiego jej mówił. Julia przymknęła oczy, opanowując nagłe wzruszenie. – Tak mówiła babcia, gdy Julia miała jakieś kłopoty, gdy ktoś jej dokuczył albo gdy nie szło jej w szkole tak jak trzeba. – Bo ty nie walczysz – mawiała babcia, siadając przy niej z drożdżowymi ciasteczkami w koszyku. Jej twarz, poprzecinana siateczką zmarszczek, miała w sobie znamiona uporu, którego nauczyło ją surowe wiejskie życie. Dłonie babci pachniały wanilią i mlekiem, a jej oczy patrzyły na Julię z wyrazem bezwzględnej miłości. Julia lubiła wtulać się w babciny fartuch i czuć jej pocałunki na jasnych lokach. Bo ty nie walczysz, powtarzała babcia i wyjmowała z regału książkę. Była tam ich cała masa. Wszystkie baśnie Andersena, braci Grimpeolta, stały w równym rządku jak żołnierze na warcie. Nocami było słychać szelest ich kart i ciche szepty bohaterów, którzy opowiadali sobie wzajemnie swoje historie. Babcia znała je wszystkie. Kiedy Julia wyznawała jej swoje zmartwienie, babcia jednym ruchem ręki wyciągała z półki tę właściwą. Wodziła wzrokiem po spisie treści. Rozkładała grube, tekturowe grzbiety. Wtedy do ich izdebki, ozdobionej czerwonymi pelargoniami, stojącymi na drewnianym parapecie, wpływał inny, zaczarowany świat. Pełen królewiczów, czarodziejów, smoku, walecznych rycerzy, głos babci przywoływał pola bitew, groźne potwory, dobre wróżki i bohaterów, którzy potrafili pokonać zło swą siłą, odwagą i dobrem. Oczy Julii błyszczały dziwnym światłem, bo raz była szewczykiem, który pokonał smoka Wawelskiego, raz biednym synem, który szukał dla mamy żywej wody, innym razem zaś dobrą siostrą, która szyła z pokrzyw koszulki dla swych braci łabędzi. Widzisz, mówiła babcia, równie przejęta losami baśniowych postaci, trzeba walczyć, trzeba zło dobrem zwyciężać. Julia na zawsze zapamiętała słowa babci. Wyryły się w jej sercu jak życiowe motto. Szkoda, że o tych babcinych książkach zapomniała. Może powinna czytać częściej je Lucynie? Może jej wyjaśnić, że ona Julia też walczy, ale nie kłótnią i awanturami, a modlitwą? Zło, dobrem zwyciężaj, mówiła babcia, odnajdując w każdej baśni ten najważniejszy fragment, który najlepiej to odzwierciedlał. Oj, babciu, dlaczego Cię przy mnie nie ma? Dlaczego nie mogę usiąść na Twoich kolanach? Julia podniosła głowę, by powstrzymać łzy napływające do oczu. Wtedy Oczami duszy naprawdę zobaczyła swoją babcię, jej fotel, czerwone pelargonie i drożdżowe ciasteczka w wiklinowym koszyku. Babciu, westchnęła. Opanowała ją nagle uporczywa myśl jak gdyby babcia przez nią chciała jej coś powiedzieć do czego się namówić. Julia zerwała się na równe nogi, pobiegła do kuchni, wzięła latarkę. Schody na strych zaskrzypiały głośno jakby ze zdziwienia, że po kilku latach ktoś nagle odważył się po nich stąpać. Metalowe zawiasy z trudem ustąpiły pod naciskiem ręki. Julia odgarnęła zwisającą u wejścia pajęczynę i skierowała się ku bocznej ścianie. Tam pod małym okienkiem powinny stać szare kartony babci. Obwiązane sznurkiem kryły skarb. Schowany tam po jej śmierci. Julia strzepnęła dłonią kurz, kichnęła, czując, jak drobne pyłki zalegają jej w nosie, nachyliła się nad pierwszym kartonem, pociągnęła za sznurek. Okładki książek pozdrowiły ją błyskiem odbijającym się od latarki. Julia uklękła, wyciągnęła pierwszą książkę, położyła ją sobie na kolanach. Poprzez mgłę łez odczytała tytuł. I znów, jak kiedyś, znalazła się w świecie, gdzie można było być kimś silnym i dzielnym, gdzie można było sobie poradzić z wszystkimi przeciwnościami losu. Mamo, gdzie jesteś? Julia rozejrzała się po strychu nieprzytomnym wzrokiem. Wołanie Lucyny kazało jej wrócić do rzeczywistości. Zamknęła karton z książkami, pozostawiając sobie tę jedną, którą właśnie czytała. Podniosła latarkę z podłogi i z książką pod pachą ruszyła w dół po schodach. Lucyna patrzyła na nią jak na jakąś zjawę, która wyłoniła się z czarodziejskiej góry. Myślałam, że ci nie ma, że odeszłaś. Przestraszyłam się. Patrzyła na matkę zaniepokojonym wzrokiem. Przecież cię kocham, ojca też. Julia powiedziała to twardo i odważnie. Jeśli ma walczyć, to będzie, ale swoją własną bronią, bronią dobroci. Chciałam cię przeprosić, nie myślałam tak, wyjąkała Lucyna. Po prostu nie umiem się pogodzić z zachowaniem taty i nie umiem o tym rozmawiać. Wiesz, babcia mi się dziś przypomniała, powiedziała Julia, jakby nie słysząc słów córki. Ona mnie nauczyła walczyć. Chodź, posłuchaj, co mi dziś na nowo odkryła. Te jej baśnie to prawdziwy skarb. Julia pociągnęła Lucynę na kanapę. Usiadły więc obok siebie blisko, ramię przy ramieniu. Julia zaczęła czytać. Jej głos zupełnie przypominał tamten, babciny. Lucyna przymknęła oczy, pozwalając swojej wyobraźni poszybować w nieznane kraje niezwykłe przestrzenie. Wtedy w przedpokoju otworzyły się drzwi. Ojciec wszedł prawie bezszelestnie, zatrzymał się zdziwiony. Nie zauważyły, jak stał przez chwilę, przysłuchując się czytanej baśni. Później, stąpając cicho, wszedł do kuchni i usiadł przy stole. Oparł głowę na rękach i trwał tak zasłuchany w monotonny szmer czytanego tekstu. Dawno już nie czuł takiej bliskości z żoną i z córką, choć dzieliła go od nich gruba ściana. Westchnął głęboko, wstając ciężko z krzesła. Tam, kilka metrów od niego, były otwarte drzwi do ich pokoju. Jeśli zrobiłby kilka kroków, mógłby za chwilę znaleźć się obok nich.